Witamy na kanale Wiadomości. Najnowsze informacje i analizy w jednym miejscu. Subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić żadnej wiadomości. A w dzisiejszym odcinku między innymi ostra reakcja Polski na skandaliczne słowa Kułeby. Ukraina straciła pierwsze F szesnaście. Niemcy nie chcą już pomagać Ukrainie. Zapraszam do oglądania. Przed nieformalnym posiedzeniem ministrów spraw zagranicznych w Brukseli miało miejsce spotkanie szefów unijnej oraz ukraińskiej dyplomacji Josepa Borrella oraz Dmytro Kułeby. Borrell odniósł się tam do kwestii zablokowanej przez Węgry ósmej transzy o wartości sześciu miliardów euro z Europejskiego Instytutu na Rzecz Pokoju, z którego państwa Unii Europejskiej otrzymują zwrot z kosztów za sprzęt przekazany Ukrainie. Poszukam sposobu na obejście weta jednego państwa członkowskiego, bo jest ono dłużej nie do zaakceptowania, wypalił Borrell. Dotychczas państwa członkowskie jednomyślnie zgodziły się na przekazanie siedmiu transz po pięćset milionów euro na ten cel. Jednak od kilku miesięcy Budapeszt blokuje wypłatę ósmej transzy pomocy, co powoduje narastanie zaległych faktur przesyłanych przez poszczególne stolice do Brukseli. Wśród nich jest także ta z Polski, wystawiona na kwotę czterystu pięćdziesięciu milionów euro. Szef M S Z Ukrainy Dmytro Kułeba odniósł się także do niemieckich planów ograniczenia wsparcia dla Ukrainy. Podkreślił, że w obliczu obecnej sytuacji, w której przyszłość Europy jest na szali, pomoc finansowa dla Ukrainy nie powinna być tematem debat budżetowych. Nie chcę przypominać o tym, ile pieniędzy było wydawanych na naprawę innych kryzysów w Europie i te środki są nieporównywalne z tym, co zostało wydane na Ukrainę. Słyszeliśmy zapewnienia i obietnice, że finansowy próg, który został osiągnięty w zeszłym roku, będzie osiągnięty także w tym. Rozumiem, że jest próba zmiany struktury tego wsparcia finansowego, stwierdził Kułeba. Jako pierwszy o planowanych ograniczeniach w Berlinie poinformował w połowie sierpnia niemiecki dziennik Frankfurter Allgemeine Zeitung. W obecnym i przyszłym budżecie Niemiec nie przewidziano nowych środków na wsparcie militarne Ukrainy, co oznacza, że zapowiedziany sprzęt zostanie dostarczony. Jednak dodatkowe wnioski składane przez niemiecki resort obrony mają być odrzucane przez kanclerza Scholza. Amerykański dziennik Wall Street Journal podaje, że Ukraina straciła swój pierwszy dostarczony przez Zachód samolot F szesnaście, który miał się rozbić w katastrofie w poniedziałek. Ukraiński myśliwiec F szesnaście został zniszczony w poniedziałek w katastrofie lotniczej. Do katastrofy doszło najprawdopodobniej na skutek błędu pilota, przekazał anonimowy amerykański urzędnik.
Wstępne raporty sugerują także, że maszyna nie została zestrzelona przez Rosjan, mimo że zdarzenie miało miejsce w wyniku intensywnego ostrzału rakietowego przeprowadzonego przez Rosję nad całym krajem. Następnie doniesienia te potwierdziło ukraińskie wojsko. W trakcie bitwy powietrznej F szesnaście pokazały swoją wysoką skuteczność, zestrzeliwując cztery pociski manewrujące wroga za pomocą broni pokładowej. Podczas podejścia do kolejnego celu jeden z samolotów stracił kontakt z drugim. Jak się później okazało, samolot rozbił się, a jego pilot zginął. Brzmi komunikat. Wcześniej natomiast Wołodymyr Zełenski poinformował, że Ukraina po raz pierwszy wykorzystała myśliwce F szesnaście do zestrzelenia rosyjskich rakiet podczas ataków przeprowadzonych w tym tygodniu. Podczas krajowej konferencji na temat nauczania w Mińsku Aleksandr Łukaszenka wygłaszał, jak ma to w zwyczaju, dosyć zaskakujące tezy, ponieważ po omówieniu kwestii związanych z edukacją odniósł się do wojny między Ukrainą a Rosją oraz roli Białorusi w tym konflikcie. Dyktator stwierdził także, że Białorusini przeżywają, jak powiedział, wyjątkowo trudne czasy i podkreślał, że jego rząd jest poddawany domniemanym naciskom. Łukaszenka wspomniał między innymi o wypowiedzi, którą rzekomo usłyszał w kontekście wojny na Ukrainie. Nie ujawnił jednak, kto go do tego nakłaniał, ani kto wywierał presję na jego zespół. Plujecie na tę Rosję i odwracacie się od tej Rosji. Walczymy z Ukrainą przeciwko Rosji i sprowadzimy wojska NATO na tę granicę pod Smoleńskiem, mówił Łukaszenka, co miał usłyszeć od przedstawicieli jednego z przeciwników Moskwy. Aleksandr Łukaszenka twierdzi też, że otrzymuje propozycje ze wszystkich stron. Podkreślił jednocześnie, że żadna z nich jest nie do przyjęcia. Nie mówię o tym, że na naszym południu jest wojna, że ci szaleńcy na zachodzie przygotowują się przeciwko nam. Musimy o tym pamiętać. Musimy zadbać o to, abyśmy zostali zaakceptowani na wschodzie, stwierdził białoruski dyktator. Natomiast w ostatnim odcinku przytoczyliśmy słowa szefa ukraińskiej dyplomacji, który po pytaniu na temat ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej zaapelował, aby zakończyć grzebanie w historii. Teraz do jego słów wypowiedzianych w Polsce odniosło się ukraińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. W odniesieniu do komunistycznych wysiedleń Ukraińców w Polsce Dmytro Kułeba mówił, że zostali oni wywiezieni z terytoriów, na których żyli w zwartej społeczności, brzmi oświadczenie. Ministerstwo wyjaśniło też, że wypowiedź ministra była odpowiedzią na pytanie zadane przez jedną z uczestniczek kampusu Polska Przyszłości i powinna być zrozumiana jako odniesienie się do terenów polskich, na których Ukraińcy historycznie zamieszkiwali.
Żałujemy, że niektóre siły, które nie są zainteresowane przyjaznymi stosunkami ukraińsko-polskimi, próbują umieścić słowa ministra w kontekście rzekomych roszczeń terytorialnych, których ukraiński minister spraw zagranicznych nigdy nie wyrażał i nie mógł wyrazić. Brzmi stanowisko ukraińskiej dyplomacji. Ukraińskie M S Z zwróciło także uwagę na drugą część wypowiedzi Dmytro Kułeby, która podkreślała potrzebę skupienia się na budowaniu wspólnej teraźniejszości i pozostawienia kwestii historycznych historykom. Jednocześnie resort dyplomacji wyraził głęboką wdzięczność za wszelką udzieloną pomoc i podkreślił konieczność zjednoczenia się w obliczu wspólnego wroga. Natomiast ostro na słowa Kułeby zareagował jednak minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz.
Nie do przyjęcia jest takie traktowanie sprawy Wołynia. Bez ekshumacji, bez upamiętnienia naszych ofiar nie ma mowy o dobrej przyszłości. To nie jest sprawa historii, to jest sprawa zabliźnienia rany, która jest dzisiaj od wielu, wielu lat wciąż otwarta. Bez opracowania i zabliźnienia rany nie będzie lepszej przyszłości. Myślałem, że wojna na Ukrainie i połączenie naszych wysiłków sprawią, że tutaj będzie dużo większa refleksja. Te słowa z Olsztyna myślę, są bardzo bolesne dla wielu w Polsce i niesprawiedliwe. Ja będę o to zabiegał i uważam, że bez zakończenia tej sprawy, bez powiedzenia, uszanowania, upamiętnienia, nie ma mowy też o wejściu Ukrainy do Unii Europejskiej.
Ministrowie obrony krajów Unii Europejskiej, którzy spotkają się dziś w Brukseli, mają między innymi dokonać podsumowania działań wojskowej misji szkoleniowej dla ukraińskich żołnierzy, ponieważ mandat misji wygasa w połowie listopada, a cel przeszkolenia sześćdziesięciu tysięcy żołnierzy w ciągu dwóch lat został już zrealizowany. Natomiast nowym celem może stać się przeszkolenie już nie sześćdziesięciu, a stu tysięcy ukraińskich żołnierzy, co jest między innymi propozycją Estonii. Misja ta może również zostać przedłużona o kolejne dwa lata. Decyzje w tej sprawie nie zapadną jednak dzisiaj, ponieważ spotkanie ma jedynie charakter nieformalny. Natomiast z pewnością ponownie pojawi się temat szkolenia ukraińskich wojsk na terenie Ukrainy, co ma być tańsze i bardziej praktyczne. W tej kwestii brak jest jednak jednomyślności, ponieważ sprzeciwiają się temu nie tylko Węgry, ale także Niemcy oraz Austria, które obawiają się, że Rosja mogłaby to odebrać jako prowokację. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnych wiadomościach.